Witam wszystkich nowych i wszystkich wytrwałych w jubileuszowym odcinku. Będzie to pod kątem zadań maturalnych całkowicie normalny odcinek, ale dla osób, które są od początku, to jest to już pewien powód do dumy. 10, już ładna, okrągła liczba, wbijamy dwucyfrówkę i lecimy dalej. Będziemy huczniej świętować, jeśli uda nam się dotrzeć do setki. Chwilka przerwy na zapoznanie się z zadaniami i za chwilę ruszamy z rozwiązaniami. Zadanie z funkcji liniowej, matura maj 2020, zadanie 11. Mamy na rysunku przedstawiony fragment wykresu funkcji liniowej f określonej wzorem. F od x równa się ax plus b. Współczynniki a i b we wzorze funkcji spełniają zależność. Musimy najpierw wyznaczyć te współczynniki, żeby móc określić, jaką spełniają zależność. Skąd wziąć te współczynniki? Współczynnik b jest bardzo łatwy do wyznaczenia. Jest on do odczytania z miejsca przecięcia się wykresu funkcji z osią OY. W naszym przypadku nasz wykres funkcji liniowej przecina tutaj w jedynce oś OY. Dlatego możemy wyciągnąć prosty wniosek, że wyraz wolny b jest równy 1. A skąd wziąć współczynnik kierunkowy? Współczynnik kierunkowy najlepiej wyznacza się szukając schodków, z jakimi nasza funkcja rośnie lub z jakimi nasza funkcja maleje. Znajdźmy takie miejsca, które by nam mogły pokazać, z jaką dynamiką ta funkcja rośnie. Na przykład tu mamy jeden punkcik przecięcia i następny punkcik przecięcia mamy w tym miejscu. Widzimy, że nasza funkcja na każdego jednego x pada o dwie jednostki w dół. I ona tak będzie robiła cały czas. Ona jest liniowa, więc będziemy mieli takie schodki na stałe. I żeby wyznaczyć współczynnik kierunkowy, trzeba by było sprawdzić, z jakiej ona spada wysokości, czyli w tym przypadku dwie jednostki do dołu, i podzielić to przez szerokość, na jakiej ona się zmienia, czyli w tym przypadku na 1. Minus 2 na 1 daje nam minus 2. I to jest nasz współczynnik kierunkowy.
Czy można byłoby go policzyć inaczej? No oczywiście, że tak. Moglibyśmy wziąć dwa dowolne punkty, które mamy gdzieś tutaj na wykresie, nawet te, które tutaj zaznaczyliśmy, i wyznaczyć to z wzoru na współczynnik kierunkowy, który jest w tablicach. Y jednego punktu minus y drugiego punktu podzielony przez x jednego punktu odjąć x drugiego punktu. W ten sposób byśmy mogli uzyskać współczynnik kierunkowy. Zresztą zobaczmy, czy to działa. Wyznaczmy dwa punkty. Niech punkt A będzie w tym miejscu. Będzie on miał wtedy współrzędne 0, 1 i punkt B niech będzie w tym miejscu, będzie miał współrzędne 1, minus 1. Podstawiamy pod wzór. YB, czyli minus 1, odjąć Y z A, czyli odjąć 1, podzielone przez xb, czyli 1, odjąć xa, czyli 0. Minus 2 przez 1 daje nam minus 2. Mamy ten sam współczynnik kierunkowy. Jak już ten współczynnik kierunkowy znamy, to zobaczmy, która z tych odpowiedzi jest prawidłowa. A plus B jest większe od zera. 1 minus 2 większe od zera. No nieprawda. Odpowiedź A jest nieprawidłowa. B. 1 plus, czyli 1 minus, tutaj plus minus 2, no w sumie tam też tak było, więc mogłem od razu tak zapisać, no ale 1 plus minus 2 równa się 0, 1 minus 2 minus 1 równa się 0, no też nieprawda. Odpowiedź C, A razy B, czyli 1 razy minus 2 jest większe od 0. No nieprawda. 1 razy minus 2 to minus 2. Też nieprawda. I D, no zakładamy, że już będzie prawda. No miejmy nadzieję, bo jakby nam tu nie wyszła prawda, to mielibyśmy kłopot. 1 razy minus 2 mniejsze od zera. Minus 2 jest faktycznie mniejsze od zera, czyli jest to prawidłowa odpowiedź. Odpowiedź D zaznaczamy. W tym zadaniu tyle. Przechodzimy do następnego.
Kolejne zadanie w dniu dzisiejszym, funkcja kwadratowa. Rozwiążemy sobie to zadanie na dwa sposoby. Mamy informację, że wykresem funkcji kwadratowej x kwadrat minus 6x minus 3 jest parabola, której wierzchołkiem jest punkt o współrzędnych, no i musimy ten punkt znaleźć. Jak do tego podejść? Najprościej jest nam zastosować wzór na wierzchołek. Jak on wygląda? W tablicach znajduje się informacja, w którym możemy zarówno współrzędne P, jak i Q wierzchołka wyliczyć. Jedno już z podobnych zadań, gdzie szukaliśmy wierzchołka, robiliśmy wcześniej. Czym są te B, A i czym jest ta delta? To wszystko znajdziecie w tablicach. Zresztą któremu maturzyście trzeba mówić coś o delcie, jak cała druga klasa jest katowana tą deltą, potem ona jest w trzeciej klasie, co chwilę, prawie każdym działaniu, w którym pojawia się równanie kwadratowe, jest delta. Więc mam wrażenie, że wszyscy maturzyści bardzo dobrze wiedzą, co to jest, ewentualnie może trochę zapomnieli wzoru, ale w najgorszym wypadku przypomnimy. Czym są te współczynniki A i B? Tu szybko przypomnę, współczynniki A i B i C, które będzie za chwilę nam potrzebny, są to liczby, które są tutaj. A jest przed x kwadratem, B jest przed x, a minus trójka w tym przypadku jest C. Liczymy wierzchołek. P, czyli pierwsza współrzędna wierzchołka, jest do policzenia z wzoru minus b na 2a. Minus b, w naszym przypadku b jest równe minus 6, więc skoro b jest równe minus 6, to może w sumie ja zapiszę tak, jak wzór wygląda, tak będzie czytelniej dla Was. Tutaj minusy zapiszemy, wpiszemy tu b z tym znakiem, który jest minus szóstka i podzielone to wszystko jest przez 2a, czyli 2 razy 1, bo a jest równe 1. Tu jest taka jedynka, której nie piszemy, ale ona tam jest. Na 2. Minus nam się tu wmnaża, dostaniemy szóstkę. 6 na 2 to po prostu 3. I to jest nasze P, nasza pierwsza współrzędna wierzchołka. Już możemy na dzień dobry wskazać wynik. W ogóle jeśli chcemy. Jeśli zakładamy, że się nie pomyliliśmy, że wszystko gra i nic nie zepsuliśmy. Zobaczcie, że żadna z odpowiedzi nie ma trójki poza C. Więc tu już byśmy mogli wskazać prawidłową odpowiedź. No ale załóżmy, czysto hipotetycznie, że sobie nie ufamy i chcemy dokładnie sprawdzić drugą współrzędną wierzchołka i policzyć jeszcze Q. Liczymy więc deltę. Delta ma wzór b kwadrat minus 4ac i podstawiamy b do kwadratu, czyli minus 6 do kwadratu, odjąć 4 razy 1 razy minus 3.
Wszystko podstawione, b kwadrat odjąć 4ac i liczymy. 36 minus 4 razy 1 to minus 4 razy minus 3 plus 12. Dostajemy 48. Taką mamy tutaj deltę. I wstawiamy wzór pod wzór na Q. Q równa się minus delta na górze 48 dzielimy przez 4a, czyli 4 razy 1 po prostu 4. Minus 48 na 4 to minus 12 i nam się jeszcze tutaj potwierdza, że odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową. Zaznaczamy, no i za chwilkę udostępnię Wam, pokażę drugi sposób rozwiązania tego zadania. Drugi sposób to przekształcić postać ogólną w postać kanoniczną. Ten sposób już w niektórych szkołach poznawany jest w klasie pierwszej. Tutaj można zastosować wzory skróconego mnożenia, przekształcić do postaci kanonicznej tego typu taką postać ogólną i można od razu odczytać P i Q. Zobaczcie, jak to się robi. Mamy x kwadrat minus 6x minus 3. Będziemy próbować stworzyć sobie wzór skróconego mnożenia. I do tego będzie taki ciekawy manewr, w sumie zawsze on mi się podobał. Zapiszemy nasze wyrażenie troszkę inaczej. I teraz zamiast pisać tutaj minus 3, to ja stworzę wzór skróconego mnożenia. Czyli jeśli byśmy założyli, że jest to pierwszy wyraz do kwadratu, a tu w środku podwojony iloczyn obu, to wystarczyłoby, żebym ja dorzucił tutaj dziewiątkę, żeby z tego wyrażenia powstał mi wzór skróconego mnożenia. Jaki wzór tutaj powstanie? X odjąć 3 do kwadratu. Kto nie wierzy, niech sobie wymnoży i się upewni, że faktycznie dostaniemy coś takiego. Tyle, że ja nie mogę sobie tak po prostu zmienić. Była minus trójka, nagle jest dziewiątka, więc żeby równowaga była we wszechświecie i szczególnie po prawej i po lewej stronie równania, odejmę od tego wszystkiego 12. I w razie czegoś tutaj mogę wrócić do minus trójki, jeśli będę tego potrzebował. Z tego, co pokazałem Wam wcześniej, powstaje nam wzór skróconego mnożenia. Zapisujemy go. X odjąć 3 do kwadratu. No i tu jeszcze na zewnątrz, poza wzorem skróconego mnożenia, jest minus 12.
Tak oto przekształciliśmy nasz wzór z postaci ogólnej na postać kanoniczną. Zwróćcie uwagę, że teraz da się odczytać P. P jest tutaj i tutaj. Minus P to jest trójka w takim razie. Zgadzałoby nam się to z odpowiedzią, którą przed chwilą zaznaczyliśmy. Plus Q, czyli minus 12. Plus minus 12 oznacza to dla nas Q równe minus 12. W ten sposób znaleźliśmy wierzchołek trochę inną metodą, może trudniejszą algebraicznie, ale już jest to teoretycznie do rozwiązania w pierwszej klasie liceum. Nasz jubileuszowy odcinek skończymy krótkim zadaniem z wielomianów, w którym iloczyn wielomianów musimy policzyć. No iloczyn to wynik mnożenia, więc bierzemy wielomian numer 1. O, ja nie chciałem na fioletowo. Więc bierzemy wielomian numer 1 tutaj, czyli 2x odjąć 3 i mnożymy go z drugim wielomianem. Minus 4x kwadrat minus 6x odjąć 9. Jak się mnoży takie wielomiany? Dwa nawiasy. Każdy element z każdym elementem. Po kolei, spokojnie, żeby się nie pomylić. Mnożymy. 2x mnożymy z minus 4x kwadrat. Minus 8x do trzeciej. Następnie ten 2x mnożymy z drugim elementem, z minus 6x. Będzie minus 12x kwadrat. 2x mnożymy z minus 9. Minus 18x. Teraz drugi element z pierwszego nawiasu, minus trójkę, pomnożymy z minus 4x kwadrat. Plus 12x kwadrat. Minus trójkę pomnożymy z minus 6x plus 18x i minus trójkę pomnożymy z minus dziewiątką plus 27. Poredukujmy wyrazy podobne. X do trzeciej jest samo, nie ma żadnego wyrazu podobnego, więc minus 8x do trzeciej przepiszę. X kwadrat minus 12x kwadrat tutaj, plus 12x kwadrat tutaj. Minus 12x kwadrat i plus 12 się zniosą, więc nie będziemy pisać nic. Minus 18x plus 18x też się zniosą. I na końcu zostanie nam samotne plus 27.
Minus 8x do trzeciej plus 27. Czy mamy coś takiego? Od razu na dzień dobry jest taka odpowiedź A. Zobaczcie, jak podobne są do siebie odpowiedzi tutaj w ogóle. Tu mamy minus 8x do trzeciej plus 27. Tu tylko jednym znakiem się one różnią. Odpowiedzi są celowo tak skonstruowane, żeby w razie czegoś łatwo było o pomyłkę. Ale jeśli tutaj wszystko nam poszło dobrze, jeśli się nie pomylimy, jeśli będziemy robić zadania spokojnie, to powinno nam się wszystko udać. Dziękuję Wam za obejrzenie tego jubileuszowego odcinka. Już 10 odcinków za nami, więc naprawdę ładny wynik. Udało się codziennie nagrywać i mam nadzieję, że niektórym z Was codziennie oglądać. Przed nami kolejne jubileusze. Gratuluję tym, którzy wytrwali i mam nadzieję, że z tymi samymi osobami spotkam się na kolejnych jubileuszach. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia jutro.